Na po, po prostu na y, odcineczku i mamy taki jeden y, y, ustawiony puchar. Y, puchar, y, który nazywa się Mistrzostwa Z A, który będzie rozegra-, rozgrywany. Mistrzostwa Z A, które się odbędą y, za, kil-, za kilka, inauguracja mistrzostw y, y, odbędzie się za kilkanaście minut. Drużyny biorą w, w pucharowe, takie jak zaraz wszystko się zobaczymy. Turnieje, bierzemy turnieje. Otwieranie trybu. Turniej jeden. Jest Mistrzostwa Z A. Borussia Dortmund jesteśmy. Yy, tabela, to tak się prezentuje tych mistrzostw. Yy, yy, to, to Luka w, w grupie F, w grupie G, Benevento, Borussia Dortmund, my jesteśmy Borussia Dortmund, yy, i Cadiz e, e, F C. Po prostu yy, w grupie jest yy, yy, tutaj do grup H, a Jagiellonia to w pierwszej grupie D, D, Dion F C O, C S V Monachium, F C U, U R S, grupa B Ex, Extremadura, U D, Minnesota United, Derby County, São Paulo, grupa C, Swansea City, Węgry, o proszę, Węgry nawet. Mistrzostwa Centrum Tworzenia.
Wykręć wodę. Dzisiaj nietoperz nie latał?
Sporting K C, Necaxa, grupa D, P, P, P C Zwolle, Ostersund F K, Sheffield United, Mont, Monterrey. Grupa E, Saint Jo, Johnstone, Nottingham, Mont, Mont Tervel, Monthervel, C F R dziewięćset siedem Cluj. Grupa F, Gaz, Metan, Madis, Bohe, Bohemia, Sampdoria, Alpe, Al Petro, Petrolera. Grupa D to nasza grupa, tutaj mecze rozgrywane. Terminarz taki jest tutaj. Wyniki terminarz. Benevento, Borussia Dortmund, Cadiz. Grupa F, ostatnia grupa Leeds United, Club Brugge, Leyton Orient, Manchester United.
Yy, tutaj jest symulator mecz Mistrzostwa za, co nas czeka, wieści. Wieści są. Mistrzostwa za klub Borussia Dortmund rozpoczyna rozgrywki. Tutaj ustawiamy sobie po prostu yy, czas. cztery minuty, poziom yy, amator, dobrze. I po prostu zespół mamy taki. Jagiellonia domyślny tutaj jest. To się domyślnie my się nazywamy Jagiellonia, ale jesteśmy tutaj jako Borussia Dortmund. Yy, symulujemy. Pierwszy, pierwszy mecz to Luka Dortmund. Yy, gramy z Toluką. Garcia, Saliens, Maidana, Tobio i taki ci Chala, Gumames, Rios, Ped, Pardo, Rodri, Rogi, Gonato, Fernandez, Gigliotti, Tavalera, Suaro, Suaro, Manucello, Cancelo, Mora. Borussia Burki, Hakimi, Akanji, Hummels, Schulz, Kahn, Witsel, Sancho, Hazard, Reus, Haaland, Wirtz, Piszczek, Brandt, Götze, Zagadu. No i dalej symulujemy i co będzie? Mamy taką symulację. cztery zero wygrywamy, proszę państwa, w Mistrzostwach za inaugurację. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Schulz strzelił bramkę pierwszą. To znaczy, to była już chyba czwarta ta bramka. Dobrze. cztery zero w pierwszym, pierwszej kolejce. Jesteśmy na prowadzeniu Benevento, które tabela tutaj Benevento, yy, grupa nasza G, nie H, nie E. Taka była grupa. Czyli patrzymy tutaj wszystko. Grupa G. To Luka Benevento wygrywa jeden trzy. Tak, liderzy są tacy. C, C F R tysiąc osiemset siedem, Cluj zero trzy Nottingham. Wieści takie są. Monterrey trzy zero Östersund F K. Östersund.
Jesteśmy tutaj. Symuluj mecz, gramy z Benevento. Yy, kontuzji, nie ma kontuzji. Cadiz F C. Yy, mecz środa czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. pięć zero wygrywamy z Benevento w mistrzostwach Z A. I mamy sześć punktów, proszę Państwa. Tutaj mamy wieści. Manchester United Leeds wygrał z dwa zero. My gramy teraz z Cadiz. Yy, następny mecz. W wyjściowym składzie znajduje się, nie, się niedostępny piłkarz. Co z nim zrobić? Samodzielnie dokonać zmian składu. Yy, jest Royce kontuzjowany yy, na S P O. Zastąpimy go po prostu tutaj yy, Julianem Brandem. Czy chcę zapisać zmianę w tym składzie? Tak. Gotowy. No i symulujemy. W ławce rezerwowej się niedostępny piłkarz. Co z nim zrobić? Na ławce rezerwowej teraz. Po prostu trzeba teraz y, tego kontuzjowanego przesunąć y, tutaj y, chyba aż na, do, do, re, do rezerw. I gotowe. Wszystko ok. Nie, to nie, nie będziemy grać tego meczu. Oczywiście w mistrzostwach za symulujemy wszystkie mecze. I Cadiz, jaki wynik? cztery jeden wygrywa mój zespół, yy, którego prowadzę. Mamy dziewięć punktów. Yy, mamy już zapewnione wyjście z grupy. Yy, wieści Ben, Benevento Toluca trzy zero. Zobaczymy, jakie są po prostu tam w innych grupach sytuacja teraz. W grupie A yy, już Dion, Dion F C O yy, i F C U R S wychodzą. Jagiellonia odpada. Przy, przegrała me, trzy mecze. Grupa B, tutaj sytuacja jest taka, że São Paulo wyj, wyj, wycho-, ma wyjście z grupy. Tutaj jest Sporting Węgry i Swansea City y, mają szansę jeszcze. Swansea ma szansę. <clears throat> Sporting to raczej na pewno. Grupa D, Monterrey już wychodzi. Sheffield P S S Zwolle y, walczą. Grupa E, Nottingham wychodzi i C F R dziewięćdziesiąt siedem Cluj i Saint Johnstone y, walczą. Grupa F, Sampdoria, Gaz, Metan, Madias wychodzą. Grupa G, my wychodzimy, Borussia Dortmund, Benevento, Ska, Cadiz walczą. Manchester United wychodzi, Klub Brugge, Leeds walczą. Dobrze. E A, co to za wieści? Benevento to Luka wieści. Takie są. C F R tysiąc dziewięćset siedem. Yy, najlepsi na boisku D A G trafia trzy razy. Takie oto długości są wieści z mistrzostw Z A. Następny mecz z Toluką, środa dwudziestego pierwszego sierpnia, dziewiętnasta siedem, dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwudziesta godzina, dwudziesta. dwa jeden wygrywamy. Komplet zwycięstw mamy. Faza grupowa L, Estadio El Medio. To będzie ten chyba rewanże, tak? Teraz mistrzostw Z A, zaczynają się rewanże. Faza grupowa, symuluj mecz, rewanż. I co będzie? Jaki wynik? zero cztery znowu z, z Borussia Pro w turnieju dominuje. Benevento Toluca dwa do trzech. Dobrze, teraz następny mecz z Benevento. Od, jest wygrana oczywiście Hazard, Brandt strzela bramkę, Kahn, żółta kartka, zmiany Hummels, Haaland, Piszczek i Götze. No proszę. Jedna ósma finału. Teraz po, y, y, tabelę zobaczymy wszystkie. São Paulo, Benevento. Jedna ósma finału, faza grupowa takie tutaj jest, że O, taka tabela tutaj. Sampdoria, Minnesota United, Dion F C, Sporting K F C, Borussia Club Brugge. I tu jedna ósma finału jest Monterrey C F R dziewięćset siedem Tulle, Nottingham F C Juarez, Manchester United, Sheffield Wednesday, Węgry, Gaz, Metan, Me, Medias. Mistrzostwa za jedna ósma finału jest, yy, gramy z Club Brugge. Na, na, nadzieje są takie, że wyjdziemy z, z grupy z, z jednej ósmej. I tak jest. dwa jeden wygrywamy w pierwszym meczu. <clears throat> To znaczy w meczu. Po prostu teraz awansowaliśmy do ćwierćfinału. Tak. Jesteśmy w ćwierćfinale. W ćwierćfinale są także Monterrey zagra z F C Juarez, Manchester United z Węgry, São Paulo Sampdoria, Sporting K C i z Borussią Dortmund. Gramy z mistrzostwem za z Sportingiem. Czy, czy nasza y, pasa będzie trwała dalej? Tak, tak, tak jest! Sporting wygrywamy do, do półfinału, do ćwierćfinału awansowaliśmy. Do półfinału. Tabele są takie, po prostu, że Monterrey, Manchester United półfinał i São Paulo, Borussia Dortmund, nasza drużyna. Symulujemy mecz, gramy z São Paulo i proszę Państwa, wygrywamy ten. I jesteśmy w finale. Gola strzelił Sancho w szesnastej minucie i, i Haaland strzelił też również. Yy, oczywiście. Mecz się potoczył dla nas bardzo dobrze. I gramy w finale z Manchesterem United, proszę Państwa, Estadio de las Arte, Artes. Symulujemy mecz. Manchester y, gra z Borussią Dortmund w finale. Kto wygra? I proszę Państwa, to co za fascynująca chwila. Jest, tak, Borussia Dortmund wygrywa po Puchar Mistrzostw za dwa zero z Manchesterem United. Tak to właśnie się skończyło. Mamy puchar zdobyty. Tak, halo, no. Jestem tutaj. Czemu nie możemy tutaj przejść dalej?
Czekamy, czekamy, coś się tu zrobiło. Turniej zakończony. Oto wieści. Tutaj na konferencji prasowej wieść Mistrzostwa Z A, znamy zwycięzców. Ogłoszono najlepszego piłkarza turnieju. Jadon Sancho staje na wysokości zadania. Tak jest. Tutaj Mistrzostwa Z A najlepsi strzelcy. Jest Haaland, Borussia Dortmund. Z naszej drużyny osiem bramek. Z Manchester United tutaj mamy Jamesa, siedem bramek. Jeszcze Sancho mamy z Borussii Dortmund, siedem bramek. Ighalo z Manchester United pięć bramek. Fernandes yy, Manchester United sześć bramek. Tak, to się kolej no, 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 kurde, statystyki zawodników, kto ile strzelił. Zakończymy ten turniej. Turniej zakończony, puchar zdobyty.